Młodszy aspirant Karolina Figiel, Komenda Powiatowa Policji w Nowym Dworze Gdańskim. Wczoraj po godzinie szesnastej Straż Graniczna poprosiła nas o podjęcie interwencji wobec jachtu, który kieruje się w stronę granicy Federacji Rosyjskiej i według ich informacji już od dłuższego czasu nie mają z nim kontaktu, nie odpowiada na ich wezwania. Dyżurny nowodworskiej policji na miejsce natychmiast skierował policjantów z zespołu wodnego z Krynicy Morskiej, który akurat patrolował rejon Zatoki Gdańskiej w tamtej okolicy. Po około kilkunastu minutach dotarli do łodzi, która już w tym momencie była około dziesięć kilometrów od brzegu i blisko siedem kilometrów miała do granicy z Federacją Rosyjską. Jak się okazało, z mężczyzną nie było kontaktu, ponieważ był on pod wpływem alkoholu, nie był w stanie się wypowiedzieć, przedstawić oraz stać na łodzi o własnych siłach. Próbował tłumaczyć się, że wypłynął z portu w Gdyni i chciał dotrzeć do Kopenhagi. Funkcjonariusze asekurowali przez około trzy godziny bezpiecznie go oraz jego łódź do najbliższego portu, to był port Nowy Świat, gdzie następnie go zatrzymali i doprowadzili do policyjnej celi. siedemdziesięciodwulatek, mieszkaniec województwa kujawsko-pomorskiego, usłyszy zarzuty kierowania w stanie nietrzeźwości. Za popełnione przestępstwo grozi mu do dwóch lat pozbawienia wolności. Badanie trzeźwości u mężczyzny wykazało blisko dwa promile alkoholu w jego organizmie.